No i jest wreszcie zasyp. Upragniona chwila, wyczekiwana długo, żeby wszystkie te pieniądze w postaci betonu, bloczków stali zasypać. Tu widać sprzęt, tak zwana obrotówka. Ja nie wiedziałem do tej pory, co to jest ta obrotówka, tylko słyszałem, że obrotówka jest dobra do zasypu, lepsza. Więc tak ona wygląda, jakiś tam makalak. Z początku myślałem, że to jest w ogóle Macalister, jak przez telefon mówił makalak, bo ja tak nazywam produkty właśnie <laughs> firmy Macalister. No i to jest jakaś mniejsza wersja niż to, co on też ma, ale większa, cokolwiek to znaczy. Zepsuła mu się, czekaliśmy tydzień, miałem nadzieję, że może naprawi, a się nie udało, więc w końcu przyjechał tym mniejszym sprzętem. Nie ma to jakby chyba większej różnicy, bo w moim przypadku i tak wszędzie to sięgnął tą maszyną. W zasadzie jest różnica, bo dłuższą, większą maszyną zgaduję, że ma większą tą łychę, to wtedy więcej tego piachu nakłada i ma to wtedy w sumie większe znaczenie, jak ja mam ten piach właśnie z jednej strony, bo teraz jest ok, ale później zobaczycie, że będzie sporo jeżdżenia, żeby w dalsze części tego domu to zasypać. Więc jeżeli większa maszyna ma większą łychę, no to wiadomo, lepsza byłaby większa. Ale z kolei co? No ta kosztowała, teraz już nie pamiętam, chyba z 220 zapłaciłem za godzinę pracy, za większą chciał 240, więc nawet jeżeli szybciej to zrobi, cenowo pewnie wyjdzie na to samo, tyle że będzie w stanie zrobić to szybciej, nie? No tu nam zeszło cały dzień niestety, już nie zdążył wszystkiego zrobić, co potem zobaczycie. Ster-Na-Dom. Jeżeli chodzi o mój taki rozległy budynek, w zasadzie wszędzie sięgnął, prawie wszędzie, tam dwa narożniki były takie, że mało co wiele trzeba było podsypać łopatą, podgarnąć, a tak to wszędzie sięgał, nie? Tyle, że właśnie mówię, potem będzie musiał jeździć. No i co tu więcej jeszcze mówić? Sypał, sypał, sypał. Najpierw oczywiście to zarośnięte, bo to długo ta góra stała. Prosiłem, żeby rozsypał w koło na zewnątrz fundamentów, no i do środka raczej czystszy piach. Oczywiście to i tak zawsze jakieś korzenia coś tam się trafiały, więc nie dało się tego uniknąć. No a z takich właśnie formalnych spraw, no to zapłaciłem coś ponad 2000. Wydaje mi się, że z 10 czy 11 godzin pracy to było wraz z dojazdem. Także koszt ponad 2000, jak wspomniałem, do zasypu takiego fundamentu i no i co, zasypał ładnie, ubite było fajnie, rozgarnął mi w koło, też ten piach rozwiózł w sensie w koło fundamentów. Nie mam co narzekać.
Uzgodniliśmy, że zasyp będziemy robić na dwa razy, czyli będzie mniej więcej do połowy wypełniał każdą z tych sekcji. No i będę ubijał. Co do ubijaka, czy tam zagęszczarki. Z początku myślałem właśnie, żeby wynająć taką płytową, Ale oglądając wszelakie internety, wszyscy wszędzie używają tych skoczków, wszędzie skoczek, wszędzie skoczek, więc w końcu stwierdziłem, no to chyba trzeba wziąć tego skoczka. No i pojechałem do jakiejś tam pierwszej lepszej wypożyczalni, którą gdzieś tam blisko mam po drodze. I pytam się o tego skoczka, a facet od razu mi mówi, a co takiego skoczka będę brał, żebym wziął płytówkę, nie? Oczywiście tak patrzę na niego trochę krzywo, bo płytówka droższa od skoczka. Ja oczywiście nigdy czymś takim nie pracowałem, ani jednym, ani drugim. No ale za namową tego wynajmującego wziąłem tą płytową zagęszczarkę. Tu jest 450. I powiem, że choć nigdy nie robiłem skoczkiem, tak uważam, że bardzo dobrze, że wziąłem tą płytową zagęszczarkę. Ona jeździ sama, czy w przód, czy w tył, trzeba tylko tą rączką tam odpowiednio ruszać. Co i tak przy całym dniu łażenia się już odechciewało tego ubijać. Jeździłem po parę razy w kółko na każdą warstwę, żeby to ubić. Ten wynajmujący doradził, żeby z 7 razy przejechać przynajmniej każde miejsce, że wtedy powinno być tak okej, nie? Więc tak robiłem minimum te 7 razy, ale pewnie i więcej jeździłem. Jeździłem, jeździłem i końca nie było widać tego jeżdżenia. A co do takiego skoczka, to powiem, że nie wyobrażam sobie z taką małą stópką, żeby to klepać, gdzie ten hałas, te wibracje, to wszystko, to po prostu chyba nigdy bym tego nie uklepał. A on mówił, że tam siła uderzeniowa jest niby taka sama. Nie wiem, nie znam się, o co w tym chodzi, ale na pewno praca jest łatwiejsza. Taki skoczek jest no fajniejszy na pewno, jeżeli sami sobie zasypujecie, nie wiem, staczki bez koparki, nie wiem, mały budynek macie, to jo, możecie sobie sami go wtargać, czy przy pomocy kogoś przerzucić przez fundamenty, to on jest ok. Do takiej płytówki, no 450 kg, no to ręcznie tego nie włożycie, trzeba to przy pomocy dźwigu wstawiać, przekładać. Co jeszcze do skoczków, co mnie uprzedzał ten wynajmujący i wypożyczający, i zresztą szwagier, który kiedyś też wypożyczył. Skoczek ma to do siebie, że jak się w jednym miejscu nagle zacznie stukać, to on potrafi się tak zakopać, że nie idzie go wyszarpać, trzeba go odkopywać, tak? Także jest trochę nieprzewidywalny. Jeżeli ktoś nie umie go obsługiwać, to można się zakopać i mieć problem, tak? No taka płytówka to tam nawet jak w miejscu stanąłem, to się tam nigdy mi nie zakopała. Jak mówiłem, sama jeździła. Nakupiłem 20, chyba miałem taki duży zbiornik, 20 litrów paliwa, to powiem, że może, czy 25 nawet, to chyba 10 litrów nie zużyłem tego diesla do niej. Tylko jedna rzecz, tego się jakby nie spodziewałem. Otóż kiedy wynajmowałem tą maszynę, ja się nie dopytałem. Rano przyjechałem po nią i myślałem, że on mi to załaduje jakimś dźwigiem, cokolwiek, jakąś maszyną na jakimś łańcuchu, na jakiejś linie. A się okazało, że on podjechał sztaplarką, zahaczył za ucho, które jest z wierzchu tej zagęszczarki i mi to wsadził na przyczepę.
No i teraz, jeżeli on nie ma, nie wiem czy ma, czy nie ma, i jeżeli ten koparkowy też mógłby nie mieć jakiejś liny czy łańcucha, to byłby problem z przekładaniem. No ja akurat się tym nie martwiłem, bo ja mam różnych zawiesi, większych, mniejszych, więc nawet się nie pytałem, bo wiedziałem, że w razie co mam. Ale to tak zwracam uwagę dla kogoś, jakby chciał wynajmować, żeby się dopytać o taką, no niby głupią rzecz, ale właśnie jak to potem przenieść, tak? Przewozić, przekładać między tymi sekcjami. No i w zasadzie tyle. Klepałem, klepałem, klepałem. I to, co powtarzam, dobrze, że wziąłem tą zagęszczarkę płytową. Ja tu przypomnę, mam 200 metrów kwadratowych w budynku, także polecam. To zasyp zrobiony. Niestety nie do końca poszło po mojej myśli, ale to akurat chodzi o tą górę. Już nie dał rady rozgarnąć. Ciemno się zrobiło późno. I została mi tu jeszcze hałda, którą będę musiał kimś innym rozwieźć już tu na miejscu. To godzina czy dwie roboty, więc dojazd to więcej czasem jest warty jak ta robota. Tyle, że mi o tu krzaki trochę odsunął od tego lasu. I co? Zasyp zrobiony, udeptany. Teraz się biorę za kanalizę. Już tu wczoraj kopałem. Część dzisiaj rury mają przyjść, więc dalej będę kopał i próbował układać, co mi tu zostało. Tutaj się najbardziej naszarpałem, <clears throat> bo tu najgłębiej, więc co, wyjście jakieś względnie spadki myślę, że mam, nie mam pojęcia, bo to i tak dopiero jak będę rury wkładał, to wtedy będę bawił się w jakieś spadki, podsypywanie pi razy oko, tak jak ma być. Tu do kuchni podejście.
Garaż, jakieś studzienki, nie studzienki. I dalej rozchodzi się. W projekcie mam tu 160, jakby główną nitkę, potem ona się zwęża na 110. I jeszcze tu w jednym miejscu, gdzie do umywalek ma iść na 75, ale to wszystko będę robił na 110. Do posadzki, czy jak to tam się nazywa. No tutaj miała być 75, taki kawałek. Ale to mówię, to zrobię wszędzie wyjścia na 110. I co? No i kopię. Kopię, kopię. Wyciągam te moje zatyczki od moich przepustów, śmieci, co napchałem, <clears throat> żeby ziemi tam nie ubijać. Ziemia ubita, tyle co kopię jest ok. Tam gdzie kopię, na pewno nie jest ubita w tym miejscu, gdzie nie mogłem podjechać. Tu jak patyka wbiłem, to się tam wślizgiwał łatwo, nie łatwo, ale to sobie tam jeszcze trochę wodą podleję tu i tak nie zaleję teraz znowu. Nie skończę tego w tym roku, nie zaleję. Zaleję dopiero w następnym roku, zimą, wiosną. Więc jeszcze będzie miało czas przez jesień, zimę, żeby to sobie osiadało. No od deszczów, od naturalnego, więc zresztą tam nie będzie żadnej ściany stało. W tym miejscu żadna ściana nie będzie stała, więc nie ma to większego znaczenia. I tyle, no i kopię dalej, co tu gadać. Nie będę teraz nagrywał jak kopię, bo to jest nudne i męczące. Więc pewnie wrócę dopiero jak już jakieś rury będę miał. Zobaczymy, co z tego wyjdzie.